Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, dwudziestego ósmego maja we wtorek. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Marka. Jest to rozdział dziesiąty, a wersety od dwudziestego ósmego do trzydziestego pierwszego. Posłuchajmy. Kefa zaczął mówić do Jeszui: Patrz, myśmy zostawili wszystko i poszliśmy za Tobą. Jeszua rzekł: Tak, i mówię wam, że nikt nie opuszcza domu, braci, sióstr, matki, ojca, dzieci czy pól ze względu na mnie i ze względu na dobrą nowinę, aby nie otrzymał stokroć więcej teraz w Olam Haze, domów, braci, sióstr, matek, dzieci i ziemi wśród prześladowań, a w Olam Haba życia wiecznego. Lecz wielu, którzy są pierwsi, będzie ostatnimi, wielu zaś, którzy są ostatni, będzie pierwszymi. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, dzisiaj <laughs> można by powiedzieć, że ten fragment Ewangelii jest takim ym, największym y, wynagrodzeniem dla tych, którzy wahają się, zadają sobie pytanie o to, co ze mną, co dalej, czy ten głos, który, no mówię to o tych, którzy są powołani, którzy słyszą w sercu, czy on jest prawdziwy. I to pytanie takie ludzkie trochę, chociaż może i nawet nie wypadało tak zapytać jak Piotr po ludzku. Jezus się tym nie, nie, nie zraził, nie, nie, nie zganił Piotra. Co my za to dostaniemy, że poszliśmy za Tobą? Co Ty dla nas masz? Co Ty nam dasz za to? Zostawiliśmy wszystko, nie łowimy ryb, nie zarabiamy tych pieniędzy tak jak do tej pory, nie mamy rodziny takiej swojej własnej, z którą moglibyśmy teraz sobie siedzieć spokojnie i jeść śniadanie czy, czy kolację. Co my za to dostaniemy, Panie Jezu? Co Ty nam dasz? Jezus nie mówi do niego: zobaczysz, co dostaniesz, po prostu idź za mną. Tylko Jezus mówi, że tu w tym czasie, tu pojawiły się takie dwa żydowskie zwroty, Olam Haba i Olam Haze. Żydzi w ten sposób określają wiek przyszły, ten czas przyszły i ten czas obecny, ten czas teraźniejszy, ten, ten obecny jakby świat, ten wiek. I, i właśnie dlatego tutaj autor użył tego, że w tym Olam Haze tego, co tu widzimy na tym świecie i tego, co opuściliście dla mnie, bo widzicie, co opuściliście. Opuściliście dom, ojca, matkę, rodziców, rodzeństwo. Opuściliście też, tutaj nie ma celowo użytego słowa żonę, kto opuści, żeby się komuś potem nie, nagle nie, nie zrodziło, nie zrodził taki pomysł, że jak przyjdzie jakiś kryzys małżeński, już mam dosyć tego życia z moją żoną, że to nie jest takie słodkie, jak w serialu mi pokazywali, to, to potem, no to opuszczę teraz żonę, bo Pan Jezus przecież powiedział, że jak opuścicie żonę, to, to będziecie mogli dostać sto razy więcej i życie wieczne, więc tutaj nie ma tego słowa, Jezus nie, nie używa tego, by jasno i, i jednoznacznie wskazać na, na to, że małżeństwo jest wtedy już nierozerwalne, nie opuszcza się żony, nie może zaprzeczyć swoim słowom, które wypowiedział chociażby kilka zdań wyżej. I, ale jest dzieci za to, kto opuszcza dzieci, dlatego że w każdym człowieku jest taka, taka potrzeba, by przekazać to życie dalszym pokoleniom. Taka naturalna, naturalna potrzeba, pragnienie, gdzieś to wpisane jest głęboko. I oczywiście na różne sposoby to się później dzieje, przekazuje to życie jakby duchowe też. W taki sposób przekazujemy to też jako kapłani, czy siostry zakonne, czy w ogóle osoby samotne, poświęcone jakiemuś dziełu dobra. W taki sposób też przekazują to, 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 to życie, ale mimo wszystko to jakby naj, najpiękniejsze, co człowiek może otrzymać od Pana Boga w darze tu na tej ziemi, jest to właśnie też rodzina i posiadanie potomstwa. Dlatego Pan Jezus mówi tutaj, że no opuścisz ten jakby ten wymiar rodziny takiej fizycznej, biologicznej i każdy, kto opuści, kto z tego zrezygnuje, bo nawet gdyby ktoś przyszedł do seminarium i powiedział, że ale on w ogóle absolutnie nigdy w życiu nie chciałby założyć rodziny, bo czuje, nie wiem, wstręt, niechęć, czy powiedziałby, że jest homoseksualistą, nie może taki człowiek być przyjęty do seminarium. Ważnie nie może być wyświęcony, gdyby w taki sposób podchodził do, do, do życia, do tych najważniejszych spraw fundamentalnych, jakie tworzy to życie na tym świecie. No właśnie rodzina. Gdyby ktoś miał jakiś wstręt do rodziny, do założenia rodziny własnej i chciał zostać apostołem w tym naszym rozumieniu księdzem, to nie może, nie mógłby wtedy zostać przyjęty. Byłaby obiektywna przeszkoda w tym jego byciu na tej drodze. Chrystus mówi, jeśli opuścicie w tym olam haze, to właśnie, to sto razy więcej otrzymacie, to stokroć więcej otrzymacie. Przekonujemy się o tym niejednokrotnie, kiedy rozmawiamy ze sobą też jako kapłani, to przekonujemy się o tym, jak wiele Chrystus nam daje. Oczywiście jest to pewien brak, wracam ciągle do, do, do tego posiadania rodziny własnej, ale jak wiele Chrystus daje od innej strony, od innej strony. Jak wiele, wielokrotnie doświadczamy tej, tego prawdziwości tych słów, stokroć więcej w tym olam haze otrzymacie. Nieraz, owszem, przychodzi się do pustego swojego mieszkania, czy pokoju, czy klasztoru, w którym nikt za bardzo nie czeka na, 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 na drugiego, oprócz właśnie tego, co najpiękniejsze, najważniejsze, najwierniejszy, Jezus, który jest w kaplicy, w Najświętszym Sakramencie, z którym mieszkamy dwadzieścia cztery godziny na dobę. I wiele razy, kiedy przychodzi jakaś pokusa nawet takiego, takiej tęsknoty, może nie, nie od razu odchodzenia z kapłaństwa, choć i tacy są y, współbracia kapłani gdzieś tam też w różnych miejscach świata. Y, I przychodzi taka, taka pokusa czy tęsknota, y, to będąc przed Panem Jezusem, też w pustej fizycznie, nieraz kaplicy czy kościele, ale z wiarą, że On tam jest, że jest On, że, że On mnie słyszy, rozumie, choć nie odpowiada ani jednego, ani jednego słowa fizycznie znowu. To jest takie doświad- doświadczenie ukojenia, ukojenia serca, takiego wypełnienia tej pustki. Tak jakby Jezus chciał powiedzieć: wiem, rozumiem Twoją samotność, rozumiem też to, że jesteś targany jakimiś właśnie pokusami, że to może bez sensu, zwłaszcza wobec różnych jakichś takich niezrozumień dzisiaj kapłaństwa, kapłanów, czy pochopnych oskarżeń, rzucania kamieniami, nieważne czy winny, niewinny, byleby wyrzucić jak najwięcej kamieni w ich stronę, w jego stronę. Więc tak po ludzku nieraz to właśnie przychodzi, to takie z, z, załamanie, Ale Chrystus mówi: nie bój się, ja jestem przy tobie. I jest, dzieje się to na jakimś, na jakiejś płaszczyźnie nienaturalnej, nie, nienaturalnej, nieludzkiej, tak jak w rodzinie ktoś może przyjść, miał ciężki dzień w, do, w pracy, przychodzi do domu, są dzieci, jest współmałżonek, dla na przykład sióstr zakonnych jest, mógłby to być potencjalny mąż, dla kapłanów mogłaby to być gdzieś potencjalna żona, która pocieszy, która właśnie przytuli i, i, i w tym właśnie jest to ukojenie. Tak sobie wyobrażam, że tak w rodzinach jest, choć niestety wiele słyszę historii, w których tak nie jest, wręcz odwrotnie bywa, no ale dążymy jakby do tego i po ludzku ta druga osoba, no właśnie, może dać to ukojenie, byłaby to sytuacja wzorcowa. To my właśnie to ukojenie, czy to, to takie to zapełnienie tej pustki, pokój serca otrzymujemy od Jezusa. I naprawdę to jest stokroć więcej. To słowo Jezusa jest stokroć więcej, bo Jezus nie jest związany z jakimiś humorami, z jakimś dobrym, złym dniem, z tym, że dzisiaj mi się nie chce, dzisiaj mnie głowa boli, dzisiaj cię, mnie nie obchodzisz, dzisiaj ja też miałem ciężki dzień. Jezus nie jest z tym związany. Jezus jest zawsze gotowy do, do tego, aby właśnie dawać to poczucie sensu, poczucie też pokoju. I, i w tym, myślę sobie, jest to stokroć więcej, stokroć więcej. Chociażby w tym, oczywiście tu nie, nie sposób, żeby wymieniać jeszcze te inne formy, w których Pan Jezus nam tak wiele daje. No i oczywiście, kochani, Pan Jezus obiecuje życie wieczne w Olam Haba, w tym wieku przyszłym, kiedy to wszystko, co na ziemi się skończy. Jezus mówi o Olam Haba, że tam otrzymam życie z Nim, w Nim, w Jego Królestwie. Jest to ogromne pocieszenie, jest to ogromna motywacja, że Pan Jezus tak prost, tak wprost wypowiada tą obietnicę. I niezmiernie za to jestem też tak osobiście Panu Bogu wdzięczny, że, że obiecuje nam życie wieczne. Oczywiście ono nie jest tak związane, że można sobie, mogę sobie żyć, kolaborować ze złem, z szatanem, a potem będę miał życie wieczne, tylko dlatego, że, że przywdziałem na siebie sutannę czy habit, ale dlatego, że, że we współpracy z Nim i dla Niego, dla Jego słowa, dla Jego Ewangelii, dla Królestwa Bożego, to ola, w tym olam haba, życie wieczne jest pewne. I to też wypływa z takiego gdzieś głębokiego przekonania, z, z wiary, a nie z takiego jakiegoś takiego myślenia po ludzku, że takiej kalkulacji, że aha, no skoro tak, tak i tak, no to teraz musi być tak. Nie, to właśnie bardziej na zasadzie takiego przekonania też w Duchu Świętym, że to życie wieczne jest i, i, i nie trzeba tutaj włosa dzielić na czworo, że jeśli chcesz iść w jakąś, w, w tą drogą i mieć w swoim sercu takie czyste pragnienie służenia Panu Bogu, ale jednocześnie doświadczasz też słabości twojego życia, grzechu, to, to nie musisz od razu właśnie tego włosa na czworo dzielić, że o, to na pewno nie, może nie, a może za mało, a może za dużo czegoś. Tylko po prostu uwierz tym słowom, które Chrystus wypowiada do swoich apostołów, czy jakby dzisiaj odpowiada świętemu Piotrowi. Patrz, myśmy zostawili wszystko i poszli za Tobą. Co za to dostaniemy? Wszystkim jeszcze, którzy właśnie myślą o tym, o tym, by iść tą drogą z serca, polecam, aby usiąść przy tej Ewangelii i, i ją przeczytać sobie jeszcze raz, przemedytować i w swoim sercu usłyszeć to, czy tak, czy nie, bo Duch Święty chce działać w naszym sercu, ale nie dajmy się zwieść tym kalkulacjom ziemskim, że co ja tam takiego otrzymam od Jezusa, jak pójdę. Tutaj mam studia, mam pracę, mam dobre zarobki, mam samochód, mam podróże. Co tam ten Jezus może mi zaoferować? Przecież On nie przebije tej nagrody tego świata. To jest bardzo niebezpieczna postawa i raniąca Pana Boga, któremu się nie dowierza, że może w tym świecie dać sto razy więcej i życie wieczne. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo wam dziękuję za to nasze kolejne spotkanie. Życzę wam dobrego, błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da, z Panem Bogiem.